W czasie Adwentu najmilszym dniem dla dzieci jest 6 grudnia. Odwiedza je wtedy bowiem święty Mikołaj i zostawia prezenty, jeżeli były grzeczne, lub rózgi, jeśli psociły. Zapytaliśmy dorosłych jaworzan, czy pamiętają jeszcze, co w prezencie przyniósł im święty Mikołaj.
Co dostała pani od Mikołaja? Taki charakterystyczny prezent, który by pani pamiętała.
Lalka.
Ja w ogóle nie dostawałem prezentów. Nie dostawałem.
Nie pamiętam nic naprawdę.
To znaczy tych prezentów było trochę dużo, ale w sumie nic tak mi najbardziej nie utkwiło w pamięci, także no nie mogę powiedzieć, nie wiem, nie pamiętam.
Dostałam lalkę Bobaska.
<laughs> Nie mogę w tej chwili powiedzieć, nie pamiętam. <laughs> Naprawdę nie pamiętam. Mikołaj był u mnie w tym roku. Ale to, Tak, już był w tym roku, no, otrzymałem prezent mikołajowy.
Już tak wcześnie?
A to taki dosyć może poważny prezent. Buty. Nowe buty.
Ja dostałam rózgę z cukierkami. No, ja dostałam bardzo dużo prezentów.
Ale taki charakterystyczny do dzisiaj?
Zabawki. Nie wiem.
Lalka Barbie.
Nie, właśnie tego nie dostałam. No misiaki, zabawki, samochody.
Ja wam co, ja naprawdę już nie pamiętam, chyba to była lalka.
Miałem różne prezenty, ale chyba najbardziej to naprawdę taka mała maskotka, którą jeszcze pamiętam z czasów dzieciństwa, którą się bawiła moja córka i którą mam do dnia dzisiejszego. I ona chyba jeszcze mi przypomina te czasy, kiedy i mama żyła i to jest dla mnie najbardziej cenna chyba rzecz, którą od Mikołaja otrzymałem.
Odwiedziliśmy z kamerą dzieci z przedszkola publicznego nr 4 w Jaworze, które wiedzą, co powinien przynieść im święty Mikołaj.
Chciał dostać od Mikołaja gwiezdny miecz, taki świecący. Ja bym chciał dostać od Mikołaja auto Scoobiego. Ja chciałbym dostać tor Zygzaka McQueena.
Ja chciałbym dostać tor Zygzaka McQueena i tor Hot Wheels.
Ja bym chciał dostać areny Bakugan.
Ja chciałbym dostać od Mikołaja z kasę lwa.
Tor Zygzaka McQueena i Hot Wheelsy.
Ja bym chciała kasę sklepową z akcesoriami i dźwiękami. Ja bym chciała lalkę Barbie. A ja bym chciała dostać pierścionki.
Ja bym chciała dostać takiego pieska zabawkowego.
Ja bym chciała dostać lalkę Baby Born. Ja bym chciała dostać lalkę Barbie.
Ja bym chciała dostać konika. Ja też konika.
Ja bym tor Chociszów. Ja bym chciała dostać różowy komputer.
Ja by chciałam konika i lalkę. Lalka, która sama pije. Bakugana i co się otwiera i taki tor, żeby jechał Bakugan. Chciałabym do Mikołaja dostać ten, jak Barbie muszkieterkę. Chciałbym dostać samochód Hot Wheels. Sterowany samochód. Będę chciał dostać lato. Hannah Montanę. Bym chciał dostać robota. Ja chciałbym dostać tyle z przyczepą. Ja chciałbym dostać Lego transport drogowy. Chciałbym dostać Bakugana. Chciałbym dostać autopark, świetlny miecz, wystarczający dźwig, wielki skok i Bionicla. Chciałbym dostać Lego City. Ja chciałbym dostać autko Zygzak McQueen. Ja chciałabym dostać pieska, który ma kamizelkę i okulary i smycz. Ja bym chciała dostać Hannah Montanę. Ja bym chciała dostać grę Hannah Montany i Bobiego. Ja by chciałam dostać wózek i w wózku lalkę. Chciałabym dostać małe syrenki płyty, no i małe koniki pony.
Ponieważ w tych dniach Mikołaj jest bardzo zapracowany, rodzice często pomagają mu w zakupach. Zapytaliśmy w sklepie z zabawkami, co najchętniej jest w tym roku kupowane.
Dla najmłodszych dzieci proponujemy w tym roku Fisher Price. Są wspaniałe zabawki uczące, bardzo <laughs> ładnie się sprzedają i rodzice chętnie je kupują. Dla starszych dziewczynek mamy przepiękne pamiętniki z Hany Montany, gry, puzzle, to też również najbardziej się sprzedaje. Dla starszych chłopców polecamy klocki Lego, Bakugany, różne też gry i zabawy. Mamy również przepiękne stroje karnawałowe, które się też bardzo ładnie sprzedają.